Do domu Teamu X ostatnio poszła grupa chłopaków ze złotym biletem, którzy zostali tam źle potraktowani i pokazali, jak to wszystko wygląda od backstage'u, ale więcej o tym w dalszej części odcinka. Dodatkowo w dzisiejszych newsach streamer przez przypadek dopisał jedno zero do donate'a, którego komuś wysłał. Ninja zdradził, że miesięcznie wydaje na internet dwadzieścia tysięcy. Twitch po raz trzeci banuje wirtualną streamerkę za nic. Młody Minecraftowiec wykręca ponad pół miliona widzów w jednym momencie, a na koniec mam dziwną reakcję streamerki na donate'a. Tutaj na ekranie gdzieś macie ludzi, którzy podsyłali mi tematy na dzisiejszy odcinek, jak coś to linki do nich macie w opisie, a tematy na odcinki, newsy, ciekawostki bardzo dobrze wiecie, gdzie podsyłać. I oczywiście po krótkiej przerwie wracamy do maratonu progowego, więc to jest pierwszy próg. Myślę, że bez problemu sobie z nim poradzicie do dwudziestej czwartej. Wpadaj na mój sklep, czyli na konopski kropka p l, jak chcesz kupić sobie jakąś ładną bluzę albo koszulkę. A nie oglądaj moich filmów na lewo, zostaw sobie, jak jesteś tutaj pierwszy raz, bo lecimy po pół miliona jak burza, a teraz zapraszam do oglądania.
Ma już pół miliona? Nie ma jeszcze.
Okej, więc zacznijmy sobie od streamera, który ostatnio zaliczył dosyć drogą wpadkę. I generalnie to robił giveaway na swoim streamie, gdzie wylosował jednego widza i miał mu wysłać symboliczne tysiąc dolarów. Ale gościowi, jakby to powiedzieć, lekko się poślizgnął palec na klawiaturze.
Symboliczne, <laughs> symboliczne tysiąc dolarów.
I do tego tysiaka dopisał jeszcze jedno zero, co w rezultacie pomnożyło jego tysiąc dolarów dziesięciokrotnie. I tutaj macie z tego klip.
Oh my god, I just sent him ten thousand dollars on accident. Oh my god. Ah, I'm stoned. Oh my god.
Przecież on ma wyjebane, widać, że to jest jakaś u- ustawka.
Oh.
Ja po prostu nie wiem, jak ten typ tego nie zauważył, ale w pewnym momencie po prostu pomyliły mu się te pola do wpisywania i w polu z ilością pieniędzy, które miał wysłać, wpisał część kodu weryfikacyjnego, żeby w ogóle ta transakcja przeszła. I taka ciekawostka, gość ma, a w sumie to miał sto sześć tysięcy dolarów w bitcoinach. No ale jak jest się nieuważnym farfoslem, to się traci siano. Niestety nie dostaliśmy informacji, czy widz zachował się fair i po prostu odesłał mu nadwyżkę wysłanych pieniędzy. Może was zdziwię, ale to nie jest pierwszy raz, jak ten koleś traci pieniądze i mogę powiedzieć, że już się do tego nawet przyzwyczaił. Bo na początku tego roku wrzucił film pod tytułem Jak straciłem trzysta tysięcy dolarów w dwa dni. I jak już myśleliście, że ten typ jest cymbałem po tym, co wam przed chwilą pokazałem, nawet się to zrymowało, to jeszcze bardziej was utwierdzę w tym przekonaniu. I nawet na tym klipie ze streama widać, że gość lubi grać na jakichś maszynach i bawić się swoimi pieniędzmi, co jest według mnie głupie i jak kiedyś wam wpadnie taki pomysł do głowy, to cofnijcie się do tego filmu. I oprócz takich internetowych kasyn, no to też lubi sobie pójść poobstawiać pieniądze w prawdziwych kasynach. Skąd ostatnio nagrał cały filmik na YouTube'a poświęcony swojemu dwudniowemu wypadowi do takiego kasynka, gdzie stracił trzysta tysięcy dolarów, czyli ponad milion i sto tysięcy polskich złociszy.
W kasynach można kręcić?
Więc na ten moment to jest nasz laureat na największego dzbana oraz przepierdzielacza pieniędzy na całym YouTubie. No ale też z drugiej strony, będąc amerykańskim YouTuberem mającym prawie trzy miliony subów, no to może sobie bez problemu na takie coś pozwolić. A jak jesteśmy przy wydawaniu hajsu, to Ninja, czyli raczej przez wszystkich kojarzony niebieskowłosy z Fortnite'a,
Wpłacił dziesięć złotych. J Z J Z J Z może nie mam pięćdziesiąt złotych, ale daję pięć, jak pomnożysz razy pięć to będzie pięć dych.
Ty kurwo, nie pisz od Z, bo cię rozniosę, bo cię rozniosę, nie pisz tak więcej.
Pozdro Johnson.
Zrobił ostatnio odpowiadanie na pytanie na streamie i widz zapytał się go, ile miesięcznie wydaje na internet, na co Ninja odparł, że trzy tysiące, ale potem się poprawił na pięć tysięcy dolarów.
Nie wiem, Ninja kiedyś był takim spoko ziomem, a teraz wygląda jak jakiś kurwa debil jebany.
I tutaj macie z tego klip.
It is our own private fiber line. We now pay like three thousand or something a month. Our internet has never gone out, ever. Our power has gone out, but
Co to jest? Włosy se kiedyś takie stawiał, kurwa, Ninja to był mój idol, nie? Ninja to był mój idol. A teraz on wygląda, jakby był w jakimś kurwa ciągu chelupiarskim. Źle wygląda, on źle wygląda.
our internet's never gone out. Five, oh, it's five K a month now, baby. Let's go.
pięć tysięcy dolców to jest prawie dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie za internet. Ja nie wiem, czy w ogóle taki internet jest dostępny gdziekolwiek w Polsce. I ja szczerze nie miałem pojęcia, że takie stawki za internet istnieją. Bo u mnie miesięcznie to wychodzi chyba ponad stówę i ten internet serio jest szybki, ale w sumie no to nie ma co się dziwić. Jak streamowanie to jest jego praca, to musi mieć podpięty jakiś internet z NASA, na którego, tak jak sam powiedział, nigdy nie narzekał i nawet jak wywaliło mu prąd w domu, to internet dalej działał.
To przez grę w Valoranta?
No ale jak wydaje na niego pięć tysięcy dolarów miesięcznie, no to zdziwiłbym się, jakby było inaczej. Teraz przejdziemy do Teamu X, bo ostatnio powstał na YouTubie bardzo ciekawy film chłopaków z kanału sto dziesięć procent. I tak, to są ci, którzy podpisali ten cały kontrakt z Frizem. I oni akurat mieli ten cały złoty bilet do odwiedzenia domu X. Ogólnie to z tym była jakaś dramka, bo w pierwszym teamie osoby, które wygrały ten bilet, to jakby nigdy tego domu rzeczywiście nie mogli odwiedzić. I nawet ten Leksiu coś wspomniał o tym na końcu tej ich pieśni zapowiadającej nowy projekt.
I przepraszamy również zwycięzców konkursów poprzedniego teamu, e, więc jeżeli wygrałeś złoty bilet albo wygrałeś poprzedni konkurs, to zapraszamy do nas.
Więc chłopaki tam przyszli i typiara, która im otworzyła drzwi, to wydawała się być w szoku, że ktokolwiek chciał wykorzystać ten bilet i tam w ogóle przyszedł, ale zadzwoniła do kogoś i finalnie tam weszli. A tutaj macie z tego urywek.
Cześć.
Cześć, hejka.
Złoty bilecik mamy.
Aha, aha, <laughs> zszokowaliście mnie trochę.
Niespodzianka.
Hej Tomek, słuchaj, bo przyjechali chłopaki ze złotym biletem i pytają się, czy otworzysz im bramę tą zewnętrzną. I czy y, oni mogą normalnie wejść teraz do domu, tak? Aha, okej, dobra.
Nagrywaliśmy z ukrycia, tak, to je... ale robiliśmy to, bo chcieliśmy mieć jakiekolwiek zabezpieczenie, bo wiedzieliśmy, że to jest miękki grunt i wcale nie musieliśmy tych nagrań używać z ukrycia. Jeżeli by to wyszło faktycznie fajnie, przyjemnie, to w ogóle byśmy tego nie zawierali.
Generalnie to chłopaki nagrywali z ukrycia, co też niby nie było za fajne, ani za bardzo fair, ale argumentowali to tym, że chcieli mieć jakiekolwiek nagrania, w razie jakby w tym domu nie zgodzili się na nagranie ich planowego odcinka, czyli pokazanie backstage'a, jak wygląda dzień w ich domu. No i w sumie to poniekąd i taki odcinek wyszedł, ale zaraz do tego wrócimy. I w sumie to nawet gdzieś rozumiem chłopaków, no bo sami wiecie, że w tym wszystkim steruje agencja i jakby osoby z tego teamu to są po prostu takie pionki, które nie mają nic do gadania, bo są na podpisanych umowach, gdzie pewnie jak złamią jakiś punkt, to będą musieli płacić jakąś wielką karę. Przynajmniej po obejrzeniu tego filmu ja odnoszę takie wrażenie. Ale ciekawa sytuacja pojawiła się, jak ten Team X się dowiedział, że oni po prostu nagrywają z ukrycia, Przez co zaczęła się robić napięta atmosfera. Oni wyskoczyli do tych chłopaczków od razu z jakąś umową na dziesięć lat, która prawdopodobnie zamknęłaby im buzię na kłódkę i nic nie mogliby opublikować ani powiedzieć na temat teamu, ale tutaj macie z tego urywek.
dziesięć lat, kurwa. Są zabezpieczeni na dziesięć lat przed wami. Chyba na początku były jakieś tam szmery, bajery.
To co tu się działo? Dowiedzieli się, że nagraliśmy z ukrycia coś i po prostu zaczęli nam nie ufać. W tym momencie dostaliśmy od nich tę umówkę, co mieliśmy podpisać. Powiedzieliśmy, że nie ma opcji. Po prostu cenzurą była bardzo mocno ta umowa, a nie umową poufności i powiedzieliśmy im, że nie. I wtedy też zaczęli się nas denerwować. I to dziwnie, w dziwny sposób. Wtedy jak z nimi gadaliśmy, to strasznie było czuć, że chcą po prostu, żebyśmy jakieś wyrzuty sumienia nam wyszły, że ten ich czas zmarnowaliśmy czy coś.
Porozmawiać z nami wychodziło od pięciu do, załóżmy, nie wiem, ośmiu osób. A później jeszcze mówili, że strasznie psujemy im harmonogram dnia i że oni już wiele rzeczy nie zrobią, które mieli zrobić.
Więc tak jak chcieli zrobić film od backstage'u, no to troszeczkę im to wyszło, bo udowodnili, że ten Team X jest na maksa ocenzurowany i jakby rzeczy, które stamtąd wypływają do internetu, to nigdy nie mogą być postrzegane jako autentyczne. Po nieudanej próbie ucieczki z domu X do chłopaków podszedł Shio i w sumie to sam powiedział, że oni jako twórcy z teamu muszą się stosować poszczególnych procedur, ale to sami oglądajcie.
Co wy kombinujecie?
Siema.
Sprawa wygląda tak, że ja myślę, że nawet nic więcej nie załatwimy, szczerze powiedziawszy, bo w zasadzie
No wiem, ale możecie po prostu zakomunikować, to po prostu będzie w porządku, nie? Bo wiecie, jakby wpuściliśmy was też do środka, to był też błąd pewien, że nie zostało to powiedzmy od strony produkcyjnej <laughs> dobrze dogadane z wami, ogarnięte. Ja też wiem, że chcieliście nagrać po prostu jakiś fajny film i tak dalej, nie ma jakby z tym żadnego problemu. Gdyby to zależało od nas jako od twórców, to ta sytuacja wyglądałaby troszeczkę inaczej, ale po prostu mamy pewne z góry narzucone procedury, które
My, my
Kurwa.
musimy realizować.
też.
Ogólnie to myślę, że gdyby do tego domu pojechał jakiś taki typowy dziesięcioletni kid, no to ta sytuacja by wyglądała totalnie inaczej. Jakby no Team X jest chyba świadomy swoich odbiorców i oni nie wyglądali na typowych widzów tego teamu, którzy będą skakać ze szczęścia, bo zobaczyli Monię Lizę czy coś w tym stylu. Wyszło jeszcze to, że oni nagrywali z ukrycia, więc ten cały team obsrał zbroję przed swoją agencją i po prostu kazali im usunąć nagrania. Albo drugą opcją było podpisanie tej wcześniej wspomnianej restrykcyjnej umowy, która po prostu by ich ocenzurowała na maksa. No i w sumie no to nawet im się nie dziwię, bo tak jak mówiłem wcześniej, ci twórcy w tym domu nie mają nic do gadania i pewnie jakby w internecie pojawiło się coś, co negatywnie by przedstawiło Team X, to przede wszystkim oni by zostali dojechani przez agencję. I dlatego chłopaki zostali potraktowani tak, a nie inaczej. Ale ciekawą rzecz powiedzieli też na koniec tego filmu na temat Leksia. I teoretycznie najbardziej lubianej osoby w tym całym teamie, ale to sami oglądajcie.
Leksiu okazał się tak naprawdę najmniej fajny z całego teamu. Odnosił się do nas tak jakoś dziwnie.
No dziwnie tak gadał, strasznie tak chamsko.
Tak chamsko, no, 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 no.
Taki ten.
Yy, a więc Leksiu wyszedł najgorzej w naszej ocenie, w sensie zrobił najsłabsze wrażenie na nas.
Jak oglądacie te filmy, no to też nam się wydawało, że Leksiu jest z, z nich wszystkich najfajniejszy. No, bo wszyscy oglądają te filmy i Leksiu robi wrażenie ogólnie Najlepszy z tych wszystkich ludzi na filmach, no ale y, jak się okazuje, w rzeczywistości okazało się inaczej.
No w sumie to ciekawa perspektywa na to wszystko, ale tak jak mówiłem, pewnie jakby chłopaki wcześniej mieli z kim dogadać sprawy nagrywek, to może nie byłoby problemu, ale widać po tej sytuacji, jak to wszystko tam działa i jest skomplikowane od strony wizerunkowej i prawnej. Możecie mi napisać, co sądzicie o tym teamie i czy w ogóle to śledzicie. A teraz przechodzimy do następnego tematu, bo parę odcinków temu mówiłem wam o wirtualnej streamerce z Twitcha, która ma ten specjalny kostium, dzięki któremu może wcielić się w postać Miko i robi z nią dziwne rzeczy. Ale mimo tego, że wyróżnia się swoim kontentem na tle innych streamerek z Twitcha, to nie jest traktowana ulgowo i ostatnio znowu dostała bana. Już pierwsze bany tej streamerki przez kilku miesięcy były na maksa abstrakcyjne i na przykład Twitch zbanował ją za żart, gdzie za wysłanie jednego dolara można było wysłać D, czyli po prostu literę D, która pokazała się na streamie, ale Twitch uznał, że to jest przyzwolenie na wartości osiemnaście plus na jej streamie, co oczywiście było błędem. I tutaj macie klip, jak ona o tym mówi.
Co?
Dollar to send a D.
A.
It was a joke. Like, it's a letter D. Do you know how it has P P on my screen? Well, the joke was you can send a dollar to send a D. So they suspended me for selling on stream.
Teraz streamerka znowu wyrwała bana, już swojego trzeciego. Nie wiemy, za co streamerka tym razem poleciała z banem, ani na jak długo, bo wrzuciła na Twittera tylko zdjęcie smutnego Pepe. Jak jesteśmy przy streamerkach, to ostatnio jedna pani bardzo dziwnie zareagowała na dotację. I z tego, co ja pamiętam, to kiedyś już ją wam pokazywałem.
Sadgę.
I chyba jej dzikie reakcje na to, jak ktoś wysyła większy donate, to jest jej taki sposób na zgarnianie kasy od widzów, ale to sami oglądajcie.
Thank you! Thank you, thank you! Thank you, thank you, thank you, thank you! Thank you! Thank you! Oh, money moves! Thank you! Thank you, thank you! Thank you, thank you, thank you, thank you! Oh, money moves! Oh, money moves! Thank you, thank you.
No, ciekawa postać, tak samo jak ostatnio w internecie robi bardzo ciekawe rzeczy Tommy Iny, czyli streamer oraz youtuber Minecraft, który ostatnio na streamie z finału serwera Dreama, czyli Dream S M P, osiągnął ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy widzów w jednym momencie transmisji, jednocześnie ustalając czwarty największy stream w historii całego Twitcha. Więc y, totalnie chora akcja. Ten dzień Minecrafta na Twitchu oglądało jakieś milion widzów i Tommy u siebie na streamie miał większość widowni jednej gry, więc te ostatnie streamy na Twitchu są po prostu gigantyczne. Nawet ten chłop z Hiszpanii wykręcił tam niedawno ponad dwa i pół miliona widzów, więc Twitch w tym roku bije totalne rekordy swojej popularności. Dobrze, a w tym momencie to było na tyle, zostaw łapę w górę, bo na tyle łapek jutro wjeżdża kolejny odcinek. Wpadaj na mój sklep, czyli na konopski kropka p l oraz zostaw subskrypcję, bo lecimy po pół miliona. Jak masz jakieś tematy
Co z tego, jak niedługo nie będzie można nawet gadać, kurwa, na Twitchu.